Jedni mówią, nie skupiaj się na problemach, tylko na celu. Inni, zatrzymaj się i przyjrzyj się, co cię stresuje. No i bądź tu mądra. Co wybrać? Która droga jest właściwa? A prawda jest taka, że nie chodzi o to, żeby wybrać jedno. Chodzi o to, by wiedzieć, kiedy co wybrać. Kiedy jesteś w środku burzy, walczy twoje ciało, płynie kortyzol, serce wali jak dzwon. Wtedy skup się na oddechu i na celu. Przekieruj uwagę, bo inaczej utkniesz w wirze. Oddychaj. Przypominasz sobie, po co to robisz. Przechodzisz przez emocje. A gdy fala minie, kiedy już jest spokojniej, wtedy usiądź z tym, co cię stresuje, zauważ, co naprawdę cię spotkało i zajmij się przyczyną, a nie tylko objawem. To jest właśnie świadomość. To jest rozwój, to jest dojrzałość emocjonalna. Bo życie nie polega na tym, żeby ignorować stresy. I nie polega też na tym, żeby się w nich taplać bez końca. Chodzi o elastyczność, o mądrość wyboru, o bycie swoją przewodniczką. I jeśli rezonuje to z tobą, to daj serduszko i udostępnij dalej. Może ktoś tego dzisiaj potrzebuje. A w komentarzu napisz: ja wybieram świadomie.